My jesteśmy na cechowni Zakładów Górniczych Lubin, w miejscu, gdzie górnicy pobierają lampy i aparaty ucieczkowe. Pobierają też radiotelefony przenośne systemu Dotra. Radiotelefony przenośne to jest małe urządzenie. Po wybraniu grupy sztygar oddziałowy kontaktuje się z operatorem maszyn, z innym sztygarem i to zdecydowanie poprawia organizację pracy i odstawę urobków. System też zwiększa zdecydowanie bezpieczeństwo przez to, że jest bezpośredni kontakt z pracownikiem pracującym w przodku, z przejeżdżającą maszyną. Można nadać szybko informację o zagrożeniu. W przyszłości też ten system będzie spięty z dyspozytorskim systemem alarmowania Star M i wtedy dyspozytor będzie mógł na każdy radiotelefon znajdujący się w wyrobiskach górniczych nadać sygnał alarmowy do załogi. Będzie to wtedy zdecydowanie więcej miejsc, gdzie ten system, sygnał alarmowy będzie docierał.
Jestem na chodniku osiemset sześć, wracam z kraty, jadę y, y, pod, pod Fadromę się załadować urobkiem.
Słuchaj, bo przed chwilą rozmawiałem z przodowym, wybieraliście w tej chwili pochylnię ósmą, ale tam coś się podziało, trzeba obrywaka wpuścić. Jedź na pochylnię czwartą i tam wybierajcie przodki. Tak żebyś nie błądził, to mówię ci od razu, że Fadroma stoi na pochylni czwartej.
Jesteśmy tutaj już w pobliżu przodków, gdzie widzimy rozwieszony kabel, który stanowi antenę taką aktywną. O aktywności tej anteny stanowią tutaj te wzmacniacze zabudowane co pewien odcinek, które regenerują sygnał, żeby uzyskiwać duże dystanse zasięgu łączności. Ostatnie metry jednak nie są realizowane przy pomocy przewodu promieniującego, cieknącego, ale przy pomocy specjalnych anten kierunkowych o dużym wzmocnieniu, które powodują, że mamy zasięg nawet do trzystu metrów od anteny.
Przodowy nawrot, przodowy nawrot, zgłoś się. Słuchaj, przyjechałem tutaj na pole, jestem na osiemset sześć, na wysokości przecinki trzeciej. Poleciał ocios, chłopaki nie mogą wozami przejechać. Przyszli małą łyżkę, niech to przegarnie. Yy, I przy okazji powiedz mi, jaka sytuacja na oddziale, bo słyszę, że wiertarka wierci, tylko interesuje mnie jeszcze gdzie.
Tak, wiertarka zaczęła wiercić pochylnię czwartą, pas trzynaście. Eee, kotwiarkę spinamy na środek na pochylnię ósmą, pas trzynaście. Zamiast dużej łyżki, zamiast małej łyżki przyszły za chwilę dużą łyżkę i to przegarnie. Będzie po problemie.
Ale słuchaj, to od razu niech ona jedzie przed wozami, bo oni inaczej nie przejadą. Poleciał ocios i po prostu trzeba to przegarnąć. I to tak migusiem.
Przyszłościowy to nie tylko łączność rozmówna, żeby przekazać informacje słowne, ale również ten kabel promieniujący jest taką autostradą telekomunikacyjną, która na, pozwala na przesyłanie różnych jeszcze dodatkowych innych informacji. Obserwowaliśmy dzisiaj rozmowy tylko. Można przesyłać es em esy, można tą autostradą przesyłać sygnały wizyjne z kamer, z punktów technologicznych kopalni kontrolować, ale również pracujemy w tej chwili w następnym etapie. Przy pomocy tego kabla, tego systemu przekazywane będą informacje z oczujnikowania kopalni, wygrodzenia oddziałów, tak zwany system identyfikacji osób i maszyn, czyli dyspozytor będzie zorientowany na danym oddziale, ile w danej chwili pracuje maszyn i ludzi. I w razie jakichkolwiek zagrożeń ma pewność, że wszyscy ci pracownicy opuścili ten rejon. I nie ma...
Dyspozytor.
Kowalczyk, szczęść Boże. Mariusz, ja udaję się w rejon oddziału czwartego, także stamtąd się zgłoszę. Gdyby były jakieś sprawy do mnie, to proszę mnie łączyć na telefon czterysta dwadzieścia sześć.
Dziękuję bardzo. Zapisałem, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziękuję, bez odbioru.
Dyspozytornia to jest to stanowisko, gdzie zbiegają się wszystkie informacje dotyczące ruchu zakładu górniczego. Dotra nam daje to, że mamy bezpośrednią łączność z tymi ludźmi już na przodkami, na, na przodkach. Tam, gdzie oni pracują, jeżeli cokolwiek się wyda-, wydarzy, no, dotyczące bezpośredniej produkcji, problem jakiś, awaria, urządzenia maszyny, dzwoni bezpośrednio do sztygara. Jeżeli ma problem z połączeniem się ze sztygarem, dzwoni do dyspozytora, a ja już mam takie środki, żeby tą pomoc mu wysłać i, no, i pomóc. A mieliśmy już takie przykłady, że zdarzyło się na przykład, był wypadek w pierwszym oddziale i również skorzystaliśmy z, do, z Dotry, że człowiek, który musiał udzielić pierwszej pomocy, nie musiał biec do, do, do telefonu, nie musiał wybierać pomiędzy tym, czy ma udzielać pierwszej pomocy, czy biec i dzwonić o pomoc do dyspozytora. Jednocześnie mając ten telefon pod ręką, dzwonił, koordynował wszystko z dyspozytorem i myśmy wzywali pomoc i jak najsprawniej tą pomoc organizowali.
Stanowisko dyspozytora Dotry posiada wspomaganie komputerowe. Na ekranie L C D, tak jak na komputerze, widać wszystkie połączenia, całą historię. Dyspozytor ma cały przegląd tego, co się dzieje w sieci, kto się z kim łączy, może się również łączyć z pojedynczą osobą lub z wszystkimi naraz. Ma całą historię połączeń, jakie wykonywał, jest to rejestrowane i później statyst- ze statystyki wyciągane są wnioski. Z tego stanowiska można definiować grupy lub mieć je wcześniej zdefiniowane i do takich grup można wysyłać komunikaty alarmowe. Pod jednym przyciskiem można powiadomić nawet całą kopalnię i przesłać komunikat słowny.